Zaczęli grać?
Tak.
No. Ja wiedziałam.
Jesteście się popopamy i jedziemy!
Czemu zdjęcie robisz? Cio jest włączony, widziałam. Gdzie jest piłka? Tam, tam. Kurde, no what? Ty się boisz, że to też?
Dawaj!
Pati, odejdź! No teraz. Pati, odsuń się, no! Ja wszystko na Snapchata daję. <laughs> No nie? A ja kurde fotograf. Ja też, ale w piłce.
Popatrz, mam
Nie no, każdy mi do zdjęcia chodzi, no. Pati, odsuń się! Tato!
To i przejdź w bok.
No zaraz patnę.
To bije.
Taki ładny.
Kto wziął gola?
Tak, odejdź.
Nikt nie wziął.
O kurde.
Taka.
A kto prawie strzelił gola?
Piobor. Gdzie? Gdzie jest piłka? Tam. W golu tamtym.
Tak? I nie
Ja się chciałam dzisiaj crop top ubrać. Ha! Ja też właśnie dobrze nie zabrałam. Nie ubrałam, nie? Fotograf jestem. To, a to jak we mnie znowu walną? To będziemy śmieli. Był gol?
Nie, co się stało?
Karny.
I co się stało? Co było? Co to nie wiem. Nie wiem.
Karny.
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 Ręką dotknął piłki.
A kto to był?
Teraz.
To jest dla nas.
No, jak strzelą, to prowadzimy.
Perfidnie ręką.
Komu się nudzi? Ale cokolwiek tu idzie. Strzel, ej, to strzelę to. Szczerze. Strzel, bo ja...
A, dobra.
1-0, tak.
Ty popodaję się. Pani nie będzie 13. Co oni robią? Wiesz co, ja nie chcę wiedzieć. Strzeliliśmy gola? Strzeliliśmy gola?
Tak.
Jej! To się spóźniłam, ale nie wiem, czy to jest.
Ej, dawaj.
Ale to zgaduje się jeszcze jeden Gdzie?
Jessica, przejdźcie na bok. Do tyłu do kamery, tak?
Głową przybił. Ja właśnie tam jeszcze będą
Ha, przewrócił się. Zaczynam, tak. Zaczynam znowu. Trzecia.
No to ci
No, Patrycja!
No ja tutaj jestem. Mogłaś iść ty. Nasze dobrze było.
Ludzie! Piłka jest. Nie, znowu nie tańczyć.
Ja.
Patty, jesteś cały czas. Przewrócił się.
Tato! Tato! Surówka! Tato!
Zaraz. Jessica, zawiąż się buta.
Ja robię zdjęcia.
Wejdź, idź. Wejdź, wejdź. Andrzej, biegaj, biegaj!
Mają to. Nasza drużyna ma trzy literki, a tamta drużyna nie.
No widzisz?
Bo my jesteśmy...
I wygrywamy!
Tak.
I wygrywamy! 1-0.
Piłka jest. Co się dzieje? Faul, nie? A. Ha!
Cofamy się, panowie, cofamy.
Ja robię zdjęcia.
Idę po tej stronie, to jakoś cieplej. <laughs> Jeszcze chyba nagrzałam tu miejsce, nie wiem jak, ale jakoś.
Dawaj. Ja to właśnie... Tato, sznurówki.
Nie, ja jestem zajęty.
O kurde.
No, siema, siema.
Leci piłeczka. Czym? Czym głową uderzył?
Tak.
No, ja nie wiem, jak ja z głową czy ja. Ja ledwo co ten. Spokojnie, słyszymy się. Czyli ten, czyli delta. No ja zdjęcia przed chwilą pstykam.
Kurczę, czaj mają.
Ha! Przewrócili się. Nie wiem, to nie piosenka.
Jeden się przewrócił, a drugi chyba.
Zaraz przewrócili się. Ta muzyka. Ja idę do Patrycji. To ładnie znikła.
O, jest, coś muszę jeść.
Zostawiam, ja idę do niej, żeby z nią się wydać, tak muzykę.
Patrz, może sobie... Siadam na to i proszę...
No. Żółta? Dobra! A czekaj, to moja kolej. Który to to? Czekaj, mówię ci literka. Patty, chcesz zdjęcia robić? Nie. Tu nic nie dam. Taki najpierw mamy. No.
Brutal!
Pójdź. A, chodź, Jessica, będziemy razem świetna.
Tylko nie dotykać mi tego obiektywu.
Ono umie, nie.
Brutal!
A, to ja myślałam, to będzie, to już będę. Daj mi chwilę.
Dobra, tutaj. Puśćcie się tutaj tylko.
Ci lederka, to ja nigdy nie będę. No nie, <laughs> stoję tylko, stoję takie coś. Nie. Ja
Corner, corner!
Patrzcie, musiałam sobie pytanie.
Co to kurde jest?
Dziewczyny?
Nie, tam zdjęcia też porób wszędzie.
No co? Zamówili jedzenie, mają mój.
Jessica, zdjęcie dla chillerek? Dziewczyny, zdjęcie dla chillerek. Trochę do tyłu. Do tyłu nie mogę was złapać.
Sędzia chuj! Sędzia chuj!
No to po prostu rób. Gdzie to się drzewa?
Patrzcie!
Patty, zdjęcia rób. Ale nie zamknij, bo zakryj ten, bo wtedy będzie jeszcze. No, tylko czekam właśnie. Musimy się cofnąć, jak to idzie. Ola, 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 nie damy się, nie damy się. <laughs> Przewrócił się. Ja tylko powiem, że się przewrócili. Co się tylko śmiej. Nie. Mamy pompony. Czekamy na to, żeby się działo.
No to chyba co się stanie.
No dawaj, będziemy
Jessica, twoja kolej.
Nie, ja będę pompami.
Meksykan.
To jest. Psyka?
Nie.
Pati, Pati, nie! Patrycja! Pati, bo...